Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii PoznajmySię.
Jeśli jesteście ciekawi, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, koniecznie zostańcie z nami do końca. W budynku numer pięć, niedaleko biura samorządu, możemy znaleźć dziekana Wydziału Mechaniczno-Elektrycznego. Chodźcie, pokażę Wam. Dzień dobry. I oto przed Wami dziekan Wydziału Mechaniczno-Elektrycznego. Dzień dobry, może opowie Pan trochę słów o swoim wydziale?
Dzień dobry, doktor habilitowany inżynier Grzegorz Grzeczka. Wszystkich chętnych zdobyciem wiedzy niezbędnej do budowania, tworzenia nowych urządzeń, czyli chętnych, którzy, którzy chcieliby zostać inżynierami, zapraszam do studiowania na naszym wydziale. No przede wszystkim zachęcam do studiowania na kierunkach wojskowych, bo to jest nasza y, przewodnia rola. Y, chodzi tutaj o mechaników okrętowych, na kierunku mechanika i budowa maszyn, y, specjalistów od mechatroniki bardzo szeroko rozumianej, gdzie tutaj szczególnym zainteresowaniem cieszy się kierunek prace podwodne, wyjątkowy, jeżeli chodzi o ofertę krajową. No i nie trzeba reklamować informatyki, która na pewno jest najbardziej popularna wśród studentów. Oprócz tego na tych trzech kierunkach prowadzimy też studia dla wszystkich chętnych, czyli dla studentów cywilnych. Poza tym również na automatyce i robotyce też zachęcamy do zdobywania wiedzy przez studentów cywilnych. To w skrócie nasza oferta dydaktyczna, do której serdecznie zapraszamy.
Super. Dziękuję. Dziękuję Panu bardzo. To mam nadzieję do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Korzystając z okazji, przyszłam właśnie do pani Moniki, która na naszej akademii zajmuje się Erasmusem i tak sobie pomyślałam, że może Wam też parę słów opowie właśnie o tym projekcie.
Dzień dobry Państwu. Erasmus to jest bardzo szeroki projekt. Zajmujemy się wymianami studentów i na studia, i na praktyki. Nie jest to tak ograniczone jak na początku, ponieważ oferta jest skierowana i dla studentów wojskowych, i dla studentów cywilnych. Wszelkie informacje oczywiście, bo to jest bardzo duża wiedza i skondensowana na stronie internetowej i oprócz tego na Facebooku i Instagramie. Prowadzimy nawet swoje własne wywiady z absolwentami, także myślę, że to jest dość interesujące i oczywiście muszę wspomnieć, że dla wszystkich to jest i wychodzimy z bardzo szeroką ofertą, bo macie możliwość przyjść jako studenci socjalni i ze stypendium naukowym i dla osób niepełnosprawnych też znajdzie się coś. Wspieramy zarówno finansowo, jak i merytorycznie i najważniejsze jest to, że jesteśmy dla każdego studenta. Możecie się umawiać na indywidualne spotkania ze mną albo z koleżanką, więc um, tak naprawdę to nie jest tak, że ktoś jest papierkiem na naszej, na naszym, na naszej stronie albo zgłasza się tylko przez internet i z nami nie ma kontaktu. Przez cały proces przed wyjazdem, w trakcie i po wyjeździe utrzymujemy kontakt.
Pani Monika zaciekawiła mnie całym projektem, więc postanowiłam, że jeszcze trochę zostanę i popytam ją, a Wam bardzo dziękuję. O, dzień dobry, panie dziekanie.
Dzień dobry, pani Patrycjo. Myślałem, że tu tłumy studentów, a tu aż pani.
Nie tym razem, niestety.
Nie tym razem. Jesteśmy na Wydziale Nauk Humanistycznych i Społecznych. Tutaj kształcimy studentów na trzech kierunkach. Stosunki międzynarodowe, pedagogika, a także wojsko w systemie służb publicznych. Realizujemy także programy powerowskie, gdzie studenci nabywają kompetencji przede wszystkim miękkich, ale także zawodowych. Mam nadzieję, że od października spotkamy się z potężną liczbą studentów już tutaj na miejscu, na tych korytarzach i także na nowym kierunku zarządzanie kapitałem ludzkim. Zapraszam Panią i wszystkich do nas.
Super. Dobrze, dziękuję panu bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dobro naszych studentów jest dla nas priorytetem i to już na pewno wiecie. Dlatego na drugim piętrze Wydziału Nauk Humanistycznych i Społecznych znajduje się ten oto właśnie pokój, w którym możecie zadbać o swoją dobrą kondycję psychiczną. Mógłby Pan nam parę słów o tym powiedzieć?
Pracownia Sprawności Psychologicznej i Przywództwa naszego wydziału dysponuje sprzętem, który służy rozwojowi studentów. Od relaksacji, zrozumienia swoich reakcji fizjologicznych, zrozumienia swojego, swoich reakcji na stres. Dysponujemy tymi, tym sprzętem, który pomaga nam zrozumieć swoje funkcjonowanie, a jednocześnie wzmacnia odporność psychiczną. Ta odporność psychiczna, szczególnie teraz w okresie pandemii, jest niezmiernie ważna.
W ramach programu kształcenia studentów Pracownia Sprawności Psychologicznej i Przywództwa proponuje też zajęcia uczące strategii radzenia sobie ze stresem. Dla żołnierzy będzie to radzenie sobie ze stresem bojowym, ale też no, tym takim codziennym stresem. Uczymy innych kompetencji też intrapsychicznych, interpersonalnych. To jest nasz priorytet.
Przeniesiemy się piętro wyżej, gdzie o strzelnicy sportowej opowie pan Adam Dobosz.
Cześć wszystkim, nazywam się Adam Dobosz, jestem prezesem sekcji strzeleckiej W K S Flota Gdynia. Znajdujemy się na strzelnicy sportowej zlokalizowanej w budynku numer pięć Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Prowadzimy szkolenie sportowe dzieci i młodzieży, ale również i wszystkich mieszkańców Gdyni, w szczególności studentów cywilnych i wojskowych Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Mamy do dyspozycji pistolety sportowe centralnego zapłonu, pistolety dowolne, pistolety, e, pistolety i karabiny sportowe, mm, również przeznaczone do strzelań olimpijskich, jak także pistolety przeznaczone do strzelań podstawowych, gdzie możemy nauczyć się obsługi broni od A do Z. W naszej ofercie dysponujemy również strzelbami gładkolufowymi, dzięki którymi możemy zaznajomić się ze wszystkimi trzema dyscyplinami strzelectwa sportowego. Z nami przejdziecie wszystkie kroki, po-, począwszy od zdaniu, zdania egzaminu na patent strzelecki, kończąc na uzyskaniu pozwolenia na broń. Jeżeli nigdy wcześniej nie mieliście do czynienia ze strzelectwem sportowym, nic strasznego. Mamy do dyspozycji naszą strzelnicę pneumatyczną, na której każdy z Was będzie mógł postawić swoje pierwsze kroki w strzelectwie sportowym i bez obaw przejść następnie do strzelania z broni palnej.
Jesteśmy w biurze Prezydium Samorządu Studentów. My jako samorząd reprezentujemy całą społeczność studencką, a za mną pracuje komisja stypendialna, która rozpatruje Wasze wnioski o przyznawane stypendia. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę.
I zapraszamy na kolejny odcinek.